Siemano, ja jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Tak jak widzicie, jesteśmy dzisiaj na G cztery Skinsie. E, no i jest event nowy, dołączymy sobie. Widzę, że tutaj e, duchy przegrywają z kapeluszami, więc pootwieramy sobie te skrzyneczki tutaj trochę. Mamy e, na razie mało pieniędzy, sześćdziesiąt cztery złote, ale zobaczymy, czy da się coś z tego ugrać. E, Angry Ghost otwieramy sobie i mamy A K Frontside Misty za trzydzieści dwa złote. Chyba będzie na plus, tak. sześćdziesiąt cztery złote, bardzo fajnie poleciało. Generalnie jestem trochę chory, widzowie, ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi mi to w nagraniu filmu, a wam w oglądaniu filmu. Okej, mi to tam pasuje taki dropik. E, mam nadzieję, że no trochę dobijemy sobie tej kaski na G cztery Skinsie. Bo najtańsza skrzynka też daje profit. Dobra, to lecimy sobie dalej. E, tym razem sobie otworzę dwie te skrzynki, zobaczymy, co tam poleci z Angry Ghosta. Mam nadzieję, że jak najdłuższy materiał się uda nagrać, że nie przegram tego za szybko. O tym właśnie mówiłem w tym momencie, ale dobra, trochę klejnotów sobie chociaż zdobyłem. Yy, czterysta trzydzieści. Zobaczymy zaraz, do czego są te klejnoty. Wydaje mi się, że do tego, co służą w każdym evencie, czy jakieś zdrapki, jakiś upgrader albo coś. No zaraz sobie przetestujemy po prostu, zobaczymy, co tam wyleci. E, dwie te jeszcze sobie otworzymy. No i pójdziemy sobie jeszcze po jednej i przetestujemy sobie e, właśnie, co te klejnoty nam dadzą na stronie podczas tego eventu. Oczywiście reflink znajduje się w opisie, zapraszam każdego bardzo serdecznie do grania. Ostatnio widziałem, że dużo, jak nie nagrywałem, to się pozmieniało na tej stronie, więc zachęcam. E, bardzo dużo nowych skrzynek wleciało na stronę, zaraz jestem w stanie wam pokazać mniej więcej jakie. Może ja sobie przetestujemy niedługo, zobaczymy. E, no tutaj niestety teraz nie poleciało. Dobra, przetestuję sobie... A, to sześćdziesiąt pięć złotych. No to możecie sobie doładować portfel, żeby otwierać takie skrzynki. A tutaj mamy takie nowe skrzynki mniej więcej jak, e, chyba Alochy, nie było tej całej kolumny tutaj. E, czyli mamy dwa, cztery, sześć. E, One Moment chyba nie było też, tak mi się kojarzy. Melody też na pewno nie było. Garden Party nie było. Tutaj tego Knife coś tam nie było. Eee, dalej, z czego jeszcze tu nie było? El Cheapo było, Hydrotus, Fireshock to było. Jakieś nowe pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tutaj wleciało? Nie. No i z tych partnerskich chyba nie nagrywałem na pewno T S G, e, Kindy, Mactoma i Sysuli. Moniszkę już nagrywałem. Ale dobra, wróćmy teraz do tego, co jest na stronie już od dawna. Oj, taka ciekawa skrzyneczka się wyglo-, wydaje. Ale dobra, na razie nie o tym, y, przejdź, wróćmy znaczy się do eventu. Y, no i mamy, proszę Państwa, karty. Karta dwieście kosztuje, kociołek czarujemy sobie, ok. No i tutaj mamy ranking, ale do rankingu to raczej się nie dostaniemy. Więc dobra, weźmiemy sobie może jedną kartę za dwieście klejnotów. Yy, I co? Za złoty dwadzieścia siedem, a weźmiemy sobie kociołek za dwieście klejnotów. I zobaczmy, co nam odda bardziej. E, Złoty siedemdziesiąt dwa, no to chyba oddał bardziej kociołek. E, dobra, sprzedamy sobie e, wszystkie. E, no i otwórzmy sobie jeszcze może tą eventową. W ogóle jest to jakiś rank, jest lista uczestników. E, nie wiem, czemu moich procentów nie zalicza do eventu, no ale dobra. E, otworzymy sobie kilka skrzyneczek Evil Pod z nadzieją, że jednak coś nam wyleci. czterdzieści trzy złote akurat e, starczyło mi na otwarcie tego. No i nie wygląda to najlepiej, widzowie. Te... No właśnie, dziesięć złotych. Eee, jedenaście złotych, więc może co by tutaj otworzyć? Restricteda i pójdziemy sobie na upgradera, zobaczyć jak tam, czy jakaś animacja się zmieniła przez ten czas, bo chyba z dwa miesiące nie było odcinka z G cztery Skinsa, tak mi się wydaje. No jakoś tak pewnie będzie. Eee, dobra, Tygrys, weźmiemy sobie oczywiście na pięć procent, zobaczmy, czy animacja się zmieniła. Nie, nic nowego. No jakbym zostawił, to by weszło chyba. Jeszcze mamy pięć złotych, widzowie, to to pięć złotych sobie przeznaczymy może na milspeki. E, zrobimy sobie kontrakcik ze wszystkich skinków i z tego kontraktu, a jeszcze wyjdziemy sobie, wyklujemy coś za dwieście dwadzieścia klejnotów. To jakby poleciało, to by było lepsze, no a to jest e, nic nie warte chyba, tak dokładnie. E, więc dobra, czekajcie, idziemy sobie na event, e, dołącz, kociołek, e, dwieście dwadzieścia. I za dwieście dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt sześć dostajemy. Ok, to kontrakt teraz. Yy, no raczej nic nie wyniesiemy dzisiaj z G cztery Skinsa, bo mamy trzy trzydzieści dwa, ewentualnie jakaś A W P droższa. Nie, jednak za złoty dziewięćdziesiąt sześć. Ale chciałem po prostu zobaczyć, co tam ciekawego na G cztery Skinsie po takim, yy, no, długim czasie nie nagrywania tutaj. Za dużo się nie zmieniło, ale wleciało też kilka nowości. Więc widzowie, pierwsza linka opisu, ja was zachęcam, żebyście wpadali na stronę. Już niedługo fajny konkursik na kanale, obserwujcie bacznie. A ja wam dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemano!